Że naród rządzi Konstytucyjny, nie Trybunał Konstytucyjny. Obrońcy tak zwanego Trybunału. Jesteście toksyczni. Formować przed zaborami. To targowica prosiła w Rosji carycę o to, żeby obaliła reformy w Polsce. I dokładnie wy to samo robicie. My chcemy, żeby Polska była dla Polaków, dla obywateli, a wy chcecie ją dla finansjery, dla globalistów, dla koncernów. My bronimy prawa obywateli. Czy ten wasz Trybunał Konstytucyjny bronił naszego prawa do opieki zdrowotnej? Nie, nie bronił. To my jesteśmy reprezentantami narodu. Jednoznacznie konstytucja stwierdza, że władza w Polsce należy do narodu. I naród ją sprawuje bezpośrednio albo przez swoich obywa- swoich reprezentantów. A reprezentantami jest prezydent, posłowie, senatorowie, nie Trybunał Konstytucyjny. Nie rozumiecie pojęcia demokracji i bronicie interesów oligarchii, finansjery, koncernów. To my jesteśmy reprezentantami obywateli. To my chcemy wprowadzić reformy. To my chcemy sprawić, żeby Polacy mogli żyć w dobrobycie. A wy przez ostatnie dwadzieścia lat niszczyliście ten kraj wysokimi podatkami, głupimi przepisami. I co? Teraz bronicie swojego plugawego, oligarchicznego systemu. Ale my będziemy bronić praw obywatelskich Polaków przed wami. Konstytucja w artykule czwartym jednoznacznie stwierdza, że władza w Polsce należy do narodu i naród sprawuje ją przez swoich reprezentantów, prezydenta, posłów i senatorów. To oni mają, reprezent- mają mandat demokratyczny, a Trybunał Konstytucji nie ma. Został wybrany przez polityków, których społeczeństwo odrzuciło. I wy tego odrzuconego systemu, systemu, który odpowiada za powszechną biedę w Polsce, bronicie. To na waszym sumieniu jest trzydzieści sześć tysięcy bezdomnych w Polsce. To na waszym sumieniu jest tysiąc dziewięćset bezdomnych dzieci w Polsce. I wy bronicie tego Trybunału. Co ten Trybunał zrobił, żeby w Polsce nie było bezdomnych dzieci? Żeby zlikwidować w Polsce bezdomność? Żeby miliony Polaków nie musiały emigrować? Nic nie zrobił. A wy tego systemu bronicie. Nie chcemy Polski oligarchicznej. Precz z władzą oligarchów! Precz z władzą finansjery! Polska dla Polaków, Polska dla obywateli!
Dlaczego Trybunał Konstytucyjny nie bronił praw obywatelskich Polaków, tylko akceptował progi wyborcze? Dlaczego w Polsce nie wszyscy Polacy mają równe prawo do reprezentacji w Sejmie? Czy wasz Trybunał bronił?
Bóg i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Bruzel wysiada.
Znajdzie się kij na Petruski ryj! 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 Raz sierpem, raz młotem, w lewacką hołotę! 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 Demokracja! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Demokracja! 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 Demokracja!
Słyszy pan tak demokracja? Co to jest demokracja według pana?
Demokracja! Demokracja!
Przepraszam?
Co to jest demokracja?
Naród rządzi się bezpośrednio, albo przez przedstawicieli. W tym momencie musimy się rządzić sami jako naród.
Szkod!
To jest konstytucja. To konstytucja.
Szkodniki!
Powiedziałem panu, to są, to jest władza narodu.
Szkodniki! Szkodniki! Szkodniki!
Demokracja, rządy ludu, dokładnie. Demokracja. Demokracja, rządy ludu.
Lewicy jest na szubienicy! Miejsce lewicy jest na szubienicy! Miejsce lewicy!
Bo nam tak wolno i chcemy przyjść i dlatego sobie...
Demokracja jest gwałcona.
Ale przeciwko komu?
O, takim błaznom jak nam naprzeciwko stoją.
No ale demokracja szanuje chyba prawa mniejszości.
No tak, no oczywiście.
A wy nie, a państwo nie szanujecie.
Ale...
Krzykujecie, zagłuszacie ich, nie pozwalacie się wypowiedzieć.
Dlaczego nie szanujemy? A, a słyszy pan okrzyki?
A podoba się to panu?
Pan wyjdzie stąd, pan pilnuje tamtych, nie mnie.
Podoba się panu?
To my! A, a jakie masz pozwolenie?
Spokojnie, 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 spokojnie.
Jakie masz pozwolenie? No.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
To nie, nie przerywaj. Się nie dopytuj, nie masz prawa. Nie masz prawa. Musisz mieć moje zezwolenie, jak nie wiesz.
Nie, nie.
Od policjanta się spytaj.
Duma, duma, narodowa duma!
Będziesz się tu filmował.
Duda!
Duma, duma,
Duda! To się nie uda! Duda! Duda! To się nie uda!
A co ci to obchodzi, po co myśmy to przyszli?
Duda! Duda! To się nie uda!
Nie filmuj mnie, nie filmuj mnie. Ty obywatelu za dwunasta.
Duda! Duda! To się nie uda!
A jakiś ciebie demokrata jest, kurwa, ty.
Duda! Duda! To się nie uda!
Albo wchodzi pan na linię, albo wychodzi pan z tej strefy.
Wy jesteście chorzy, kurczę.
Chorzy ludzie.
Naćpani, nie, nie chorzy.
Chorzy ludzie. Przyszło ile tam pięćdziesięciu, stu ludzi, chorzy ludzie.
A tu jest konfident chyba od niej, bo chodzi się wypytuje, pierdolę, ten.
Który? Ten?
I nagrywa tylko, kurwa.
To niech nagrywa ten. On powinien w komunie żyć dalej.
Palant. <laughs>
Za czasów komuny powinien żyć.
Ale niech, jakie ma zezwolenie, niech pokaże to ludzie, kurwa, do kieszeni.
Niech chodzi, prywatnie może chodzić, jego sprawa. Demokracja!
Weź to, ja se nie życzę, kurwa.
Demokracja! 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 To, to jest właśnie łamanie demokracji. Pan może stać, pan może odejść, no. Jak pan przeszkadza panu.
No nie widzę.
Pan mi nie przeszkadza. To jest śmieszne, pan może odejść.
Ale ty mnie przeszkadzasz z tą kamerą, bo nie widzę. Dobra. Co? Co mnie zaprowadzi? Co ja chcę? A!
Demokracja! Demokracja!
Lewacką hołotę!
Demokracja! Demokracja!
Lewacką hołotę!
Demokracja! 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 Demokracja!
Byłeś zomą! Byłeś ormą! Teraz jesteś za formą! Byłeś zomą! Jesteś ormą! Teraz jesteś
Ormo!
Mam już dość tych zakłamanych mod polityków, tych farbowanych lisów, tych sprzedawczyków, tych pustych Nic bez liku, sztucznego kryzysu, ciągłego braku kwitu. Mediów głównego nurtu, promowania absurdów, prania mózgu. Mam już dość szczuplisów wojewódzkich, bałmanów, całego P D N u i reszty tych pomanów. Tego, że nie idziemy na obsługi stawiania nam za wzór rozwoju pederastów. Ciągłej walki o byt, pytań jak tu żyć. Trzeba wyjść na ulicę, zrobić dym. Udawania, że ludzie są to szczęśliwi, zamiatania pod dywan każdej ludzkiej krzywdy. Udawania, że nie było Magdalenki, budowania wokół Bolka legendy. Mam już dość Polski, gdzie Polak to zero, bo zgodnie z układem między sobą kraj dzielą. Tego, że wszyscy o tym wiedzą, a mimo to grzecznie na dupach siedzą. Mam już dość udawania, że jesteśmy wolni. Mam już dość chorej postkomunistycznej Polski. Braku perspektyw na jakiekolwiek jutro. Gadania o tym, że nas jest za Udawania, że jesteśmy wolni. Chorej postkomunistycznej Polski. Braku perspektyw na jakiekolwiek jutro. Gadania o tym, że nas jest za
Przepraszam, dlaczego pan tutaj przyszedł?
Proszę?
Mam już dość
No w tym celu co wszyscy. Żeby wspierać demokrację, proszę pana. Jest zagrożona, ponieważ właśnie pan Kaczyński i jego ludzie próbują skasować tę instytucję, przez której demokracja jest fikcją.
Jesteśmy z panem. Dziękujemy. Tak trzymać. Nikomu już nie zależy na śledztwie. O wyborze mniejszego zła, jakby to różnica miało naprawić ten kraj. Tego, że tak wielu stąd wyjeżdża, jak tak dalej pójdzie, żaden Polak nie będzie tu mieszkał. Tego, że komuchy rządzą tym krajem, a my tu na dole walczymy nawzajem. Tego, że minęło dwadzieścia pięć lat, oni dalej tutaj są, a ja nagrywam o nich. Mam już dość udawania, że jesteśmy wolni. Mam już dość chorej postkomunistycznej Polski. Braku perspektyw na jakiekolwiek jutro. Gadania o tym, że nas jest za mało. Udawania, że jesteśmy wolni. Mam już dość chorej postkomunistycznej Polski. Braku perspektyw na jakiekolwiek jutro. Gadania o tym, że nas jest za mało.
Mam pytanie.
Dlaczego pan tak uważa, że Duda łamie konstytucję?
Słucham?
Dlaczego pan tak uważa?
Uważam dlatego, że postępowanie prezydenta jest wymuszane przez Kaczora.
Ale co prezydent takiego zawinił? Jaki, jaki, gdzie jest jego wina?
Rana, nie będziemy tu dyskutowali. Pan stanie w tamtą stronę i podyskutuje.
Ale obywatele nie mają pojęcia, co się dzieje w Polsce. Chcieliby się dowiedzieć czegoś. Pan nosi transparent, a pan nie potrafi powiedzieć dlaczego.
Dostałem tra- transparent od ludzi, którzy to napisali.
Proszę pana, ja rozumiem ten spór, tylko widzowie nie rozumieją. Proszę wyjaśnić.
Opłaceni! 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 Opłaceni!
Są przeciwnikami konstytucji i demokracji, ponieważ konstytucja jednoznacznie stwierdza, że władza w Polsce należy do narodu, a naród sprawuje ją za pośrednictwem swoich przedstawicieli i bezpośrednio, a przedstawicielami narodu jest prezydent, senatorowie, posłowie. I ci, którzy nie chcą, żeby w Polsce były reformy, przeciwstawiają się demokracji, konstytucji. To nie pierwszy raz w historii Polski. Polska potrzebuje reform, tak jak ich potrzebowała przed zaborami. Były próby wprowadzenia reform, ale Targowica poszła do carycy Katarzyny, żeby caryca Katarzyna obaliła reformy i przywróciła stary porządek. I zaczęła się, i armia rosyjska przyszła do Polski. I dzisiaj mamy karykaturę tego. W Szczecinie rzekomego trybunału, rzekomej demokracji bronią Niemcy. I co? To może wy teraz, obrońcy rzekomej demokracji, sprowadzicie tutaj armię rosyjską, żeby broniła wasz porządek. My się sprzeciwiamy tego porząd- temu porządkowi. My chcemy wolnego rynku, a nie oligarchii, finansjery. My chcemy niskich podatków, a nie tak jak wy przez dwadzieścia lat niszczyliście Polskę wysokimi podatkami. My chcemy prostych przepisów, a nie rozrostu biurokracji. Czy ten wasz Trybunał walczył z wysokimi podatkami? Walczył o to, żeby w Polsce nie było bezdomnych? W Polsce jest tysiąc dziewięćset bezdomnych dzieci, trzydzieści sześć tysięcy bezdomnych osób. I wy to wszystko akceptujecie. A my nie akceptujemy. My chcemy powszechnego prawa Polaków do ochrony zdrowia. A czy wasz Trybunał Konstytucyjny bronił tego prawa? Ono jest zapisane w Konstytucji, ale ja sobie nie przypominam, żeby Trybunał w tej sprawie wystąpił. Czy Trybunał Konstytucyjny, którego broniliście, walczył z progami wyborczymi, które są antydemokratyczne i wielu Polaków pozbawiły swojej reprezentacji parlamentarnej? Nie, wasz Trybunał Konstytucyjny nie walczył z tą niedemokratyczną jak, e, ordynacją wyborczą. I tak ze wszystkimi sprawami w Polsce. Nie bronił obywateli. A my będziemy ich bronić i nie pozwolimy na zaprzepaszczenie szansy na reformy w Polsce. W Polsce trzeba obniżyć podatki, zlikwidować szkodliwe przepisy. Wy tego przez ostatnie dwadzieścia pięć lat nie chcieliście zrobić. Wyście konserwowali ten układ postkomunistyczny. To wy odpowiadacie za miliony Polaków, które żyją w biedzie, za miliony niedożywionych dzieci. To wy odpowiadacie za to, że miliony Polaków musiały emigrować z Polski, bo były, bo tu nie można żyć. I my chcemy ten stan zmienić, my chcemy przywrócić Polskę obywatelom. My chcemy Polski obywatelskiej. Chcemy, żeby władza w Polsce należała do narodu. My znamy Konstytucję, wiemy, co jest napisane w czwartym artykule Konstytucji. Władza w Polsce należy do narodu i naród sprawuje ją przez swoich przedstawicieli lub bezpośrednio. I nie ma tam słowa o Trybunale Konstytucyjnym, który blokuje reformy w Polsce. Reformy niezbędne. I nie pozwolimy na powtórzenie się Targowicy. Polska zapłaciła zaborami za Targowicę. I nie pozwolimy na to, żeby o Polsce dyskoto, dykto, los Polski dyktowali jacyś demonstranci niemieccy w Szczecinie. Ci demonstranci niemieccy w Szczecinie to wasza kompromitacja, ponieważ wy jesteście wyalienowani z narodu, wyalienowani z Polski. Wy żyjecie sobie dostatnio i nie rozumiecie tych wszystkich problemów, które nękają Polaków. A my ich będziemy bronić. My doskonale pamiętamy, kto zachęcał Polaków do brania kredyta, kredytów we frankach. I co? I ten wasz ekspert dzisiaj jest szefem opozycji. Przeprosił tych frankowiczów, przeprosił te setki tysięcy ludzi, którym zniszczył życie. Nie! To są wasi idole, a my tych idoli odrzucamy, bo my chcemy normalnego kraju, z niskimi podatkami, z demokracją.
Nie chcemy tyranii trybunałów, elit, mediów, finansjery, banksterów. My chcemy Polski dla obywateli, Polski dla Polaków. Władza w Polsce należy do narodu, a naród sprawuje ją przez swoich przedstawicieli. A przedstawicielami narodu jest prezydent, Senat, Sejm. To oni mają mandat demokratyczny. To oni zostali wybrani w demokratycznych wyborach. I wy, pseudoobrońcy demokracji, chcecie obalić demokrację w Polsce. A my bronimy demokracji, my bronimy konstytucji właśnie przed wami, bo wypluwacie na, na konstytucję, wypluwacie na demokrację, wypluwacie na wolę narodu, a wola narodu jest jednoznaczna. Chcemy zmienić sytuację w Polsce, chcemy reform, chcemy niskich podatków.
Przepraszam.
Demokracja!
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Tu jest Polska, nie Bruksela! Tu lewactwa się nie wspiera! Tu jest Polska, nie Bruksela! Tu lewactwa się nie wspiera! Tu jest Polska, nie Bruksela! Tu lewactwa się nie wspiera! Znajdzie się kij na Petruski ryj! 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 Znajdzie się kij na Petruski ryj!
Kurde, no piporstwo, prymityw.
Załóż sukienkę, ej!
Uwaga, przyjaciele z drugiej strony barykady. Chciałem wam powiedzieć, że zachowujecie się w najbardziej normalny sposób. Jeśli wlazłeś między wrogi, musisz krakać tak jak one.
Załóż sukienkę!
Raz młotem w czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem w czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem w czerwoną hołotę!
Tylko to potrafisz! Bandyci!
Bierz kij! Bierz kij!
Bandyci!
Bierz kij, bierz kij i wal w Petruski ryj! Bierz kij, bierz kij!
Tamci panowie co krzyczą, bo mnie straszą, proszę pana.
Miejsce lewicy jest na szubienicy! Miejsce lewicy jest na szubienicy! Miejsce lewicy jest na szubienicy! Duma, duma, narodowa duma! Duma, duma, narodowa duma! Duma, duma!
Narodowa dupa! Nie w ogóle jest. Lepiej ich nie prowokować. Dlatego? Dlatego, że to jest chamstwo, którego nie można na chamstwo odpowiadać chamstwem.
Szkodniki! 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 Szkodniki!
Faszyści! Faszyści!
Demokrację obronimy! Demokrację obronimy! Demokrację obronimy! Demokrację!